Siemanko, słuchajcie, zrobię dla Was taki malutki poradnik, jeśli chodzi o jakby techniki powietrzne, tak? E, powiedzmy wszystko, co jest e, związanego, tak, z trzymaniem pozycji, jakby prawidłowym ułożeniem ciała, co jest ważne, na co zwracamy uwagę, e, jeśli chodzi o anatomię, tak, o naszą postawę, e, co później gdzieś tam się przekłada na naszą e, dynamikę, e, precyzję, tak, czy to nóg, czy, czy dobrze zaciągniętej ręki. E, Więc pomału byśmy sobie przeszli przez jakieś różne etapy, tak, em, które składają się na, na części treningu. E, Zaczniemy sobie od, e, powiedzmy od takiej małej rozgrzewki, jeśli chodzi o ramię, łokieć, tak, nadgarstka, e, nadgarstek, jak to, jak to ładnie e, wystabilizować, jak ładnie kontrolować napięcie tego mięśnia, e, kiedy wyluzować się w pozycji, tak, żeby, żeby to ciało ładnie nam grało, żebyśmy nie, nie, nie męczyli się, nie pompowali siłowo, tylko bazowali, e, bazowali po prostu na, na ułożeniu ciała, na jego precyzji, technice i, i po prostu żeby Wam e, gdzieś tam e, trudne elementy nie sprawiały e, tak naprawdę wielkiego wysiłku i trudu, bo e, robią to i mali, i duzi, więc e, nie podchodźcie do tego tak, że ćwiczenia jakby e, czy na pasach, tak, jak tutaj się e, odwołuję do strapów, e, nie miejcie takiego poczucia, że wszystko tutaj jest siłowe, bo wcale tak nie jest. E, I co? I po prostu dzisiaj troszkę skupimy się na ćwiczeniach na gumie. E, warto ten bark sobie e, dogrzać przed, przed e, gdzieś tam jeszcze tymi ćwiczeniami, e, gdzie będziemy pracować e, w zwisie e, i, i na jakichś odmachach, wymachach sobie tutaj e, bazować, kołowrotach, innych tego typu rzeczach. E, no, więc to tak na szybki start. E, I co? Żeby Was po prostu nie zanudzić, to przechodzimy sobie na gumę. No dobra, słuchajcie, to jesteśmy już e, tutaj e, przy tej naszej gumie. Dla niektórych nieszczęsnej, że tak powiem. E, często tak się po prostu wraca do, do tych ćwiczeń na gumie. Boże, znowu ta guma, ile to można tego robić. E, ile to można na tym pracować. Słuchajcie, jest to lek na, na, na wszystkie nasze gdzieś tam e, destabilizacje e, łokcia, słuchajcie, gdzie, gdzie czujemy takie luźne ramię, że em, powiedzmy to ramię tam z panewki nam wychodzi, e, tak, to ramię jest często takie luźne, tak, e, gdzieś tam, gdzieś tam jak się przygoda z tym zaczyna, słuchajcie, trzeba się mocno, mocno do tego wdrożyć i naprawdę ileś set razy e, powtórzyć, tak, żeby, żeby em, tam się ładnie wszystko pobudowało e, i rozwijało. Więc słuchajcie, tak żeby zapleść gumę, bo nie wiem, czy każdy wie, czy nie. E, najprostszy sposób, po prostu przełożyć ją, złapać Tak w to kółeczko zacisnąć mocno i już mamy w zasadzie za, zaplecioną tą gumę. I teraz tak, słuchajcie, uchwyty na strapach, jakby pracujemy na, na tym uchwycie zamkniętym, często nie używamy tego palucha, jeśli już używamy, to jakby wtedy, kiedy przechodzimy na powięzi, tak, powiedzmy z czterech palcy na ten, na ten tutaj nasz kciuk. No ale to na razie zostawmy te sprawy anatomiczne. I słuchajcie, ważne jest to yy, właśnie złapanie tego paska, tak? Albo złapanie tej gumy. Możemy włożyć rękę do środka i typowo tak jak na uchwycie na strapach trzymać ten, yy, trzymać sobie tą gumę. Możemy ją złapać też w taki sposób, tak? Kiedy bardziej możemy pracować na tej rotacji, co jest niezmiernie istotne, słuchajcie. Prosty łokieć, ramię ładnie osadzone i wtedy ten ruch y, rzeczywiście daje nam dużo większą możliwość y, nie, na przykład nie, y, nie czucia tego bólu w łokciu, tak? Przysłowiowy gdzieś tam y, komu może doskwierać, y, niekoniecznie od pasów, tak? Bo jakby wszystkie rzeczy możemy też przenosić na inny przyrząd. Okej. Teraz tak, jak rozgrzewacie ramię, tak, po, powiedzmy, że jesteśmy po jakiejś tam wstępnej rozgrzewce, słuchajcie, to nie tylko na sztywno, tak, ramię osadzone i hop, tylko dać się trochę ponieść, nawet w leciutkim biegu tym ramionkom dać się trochę, o, zobaczcie, trochę jak taki, e, nie wiem jak to nazwać, powiedzmy to taki klaunik sobie chodzący na, e, za jakby e, ciężarem swojego ciała, tak? Ręka, pamiętajcie, też troszkę waży, jak ona wam poprowadzi ładnie to ciało, też fajnie się z nią otworzyć, fajnie zaangażować klatkę, fajnie zaangażować tutaj cały obwód barkowy, tak, wiadomo, stożki rotatorów też muszą ładnie em, ze sobą współgrać, tak, mamy bardzo dużo mięśni, tak, e, w okolicy łopatki, e, nie mówiąc już o innych, tak. No ale dobrze, słuchajcie, nie, to byśmy sobie tak na początek zaczęli. Więc tak jak mówię, rozgrzewać główkę, ona niekoniecznie musi wędrować nam na maksa do tyłu, tak powiedzmy na odległość trzech paluszków do tyłu. Byłoby miło tą głowę tutaj maksymalnie tak odginać, przechodzić ładnie po, po obojczykach sobie lecieć i, i dogrzewać tą główkę, tak jak mówię, ramię nie tylko sztywno, ale też jakby w zaangażowaniu całego ciała, polecić sobie za tą rączką. I dodatkowa jedna super rzecz, zawsze pracować na powięzi, czyli zwracać nadgarstek, tak, supinacja, pronacja, odwracać, nawracać, żeby to wszystko ładnie pracowało, nie zginać łokci, tylko dać możliwość temu, tej ręce sobie się wykazać, tak, żeby ona popracowała w pełnym zasięgu, nie uginajmy, nie uginajmy łokcia, tak. A jeśli chcemy go ugiąć, to oczywiście tak, możemy sobie osadzić rączkę wysoko, wysoko ten łokieć, gdzieś, gdzieś na wysokość ramienia i wtedy sobie ten łokieć dodatkowo zaangażować. A słuchajcie, nie wszystko od razu. No to właśnie taki jestem, że mówię jedno i pięć rzeczy innych. Ale dobra, na sam start. Przekładamy sobie rączkę.
Eee, powiedzmy, że skupmy się dzisiaj na trzech ćwiczeniach, dobra? Na trzech. Łokieć blisko. I przy dużym, przy dużym palcu e, niech wychodzi nam, e, niech wychodzi nam ta przestrzeń tutaj tej, tej gumy, tak? Blisko łokieć osadzić, słuchajcie, nie szarpiemy się z tym, nie napinamy, nie pokazujemy, jacy jesteśmy silni, bo to jest nam wcale niepotrzebne. Słuchajcie, blisko łokieć i teraz tak, idziemy sobie do brzuszka. Nie odrywamy tego łokcia i teraz tak, dla mnie, jeśli ja uczę, dla mnie bardzo ważne jest, ten tą rękę nam wypycha na zewnątrz, tak? Mało jest w ogóle ruchów i mało osób używa tych ruchów na zewnątrz, które są bardzo istotne, tak? W dodatku możemy, kiedy my z tym ćwiczeniem się obejdziemy i powiemy sobie, my wszystko potrafimy, to fajnie jest zaangażować nadgarstek, tak? I lekko go nawrócić, kiedy nas właśnie wypycha ta guma, tak? Kiedy czujemy to, to um, wyciąganie, tak, na zewnątrz i kiedy przywodzimy, to bardzo mocno się skupić na tym, by zapracować rączką do środka, czyli znowu ta powięź, tak? My znowu pracujemy na tej powięzi i skupiamy się na tym. Słuchajcie, nawet jak jesteście w pracy, nie wiem, klikacie na komputerze, przywiązać sobie gumę do klamki i tam sobie ciach, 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 ciach porobić. Słuchajcie, ręka będzie taka silna, że sami nie uwierzycie w efekty. To samo na zewnątrz. Samo możemy em, rączkę sobie włożyć do środeczka, tak? Bo pamiętajcie, że później te ćwiczenia z gumą można przenieść tam na paski, nie trzeba, jeśli nie mamy partnera do, tre- do trenowania, tak, możemy, możemy sobie z tym partnerem się zapoznać i on też nam świetnie pomoże. Słuchajcie, przy dźwiganiu naszego tyłka do góry, bo nam się wydaje, że nasz tyłek waży milion kilo, wcale tak nie jest, po prostu jesteśmy tam troszkę <laughs> słabsi, jeśli chodzi o, o centrum, ale to jest spokojnie do wyrobienia. To samo na zewnątrz, słuchajcie, wystarczy się odwrócić w drugą stronę i złapać póki co i na zewnątrz ruchem, tak, prowadzić sobie rączkę do momentu, nie tylko tutaj do dziewięćdziesięciu stopni, ale nawet troszeczkę dalej, tak. Tak samo znowu się nie napinać, tylko starać się wyciągać to tutaj, no tu biegnie nerw promieniowy, słuchajcie, ale y, który jest bardzo ważny, dlatego ten, ten ból y, gdzieś powiedzmy w okolicy właśnie trójgłowego, gdzieś tutaj y, w tricepsie, on, on może występować, dlatego musimy po prostu dbać o tą strukturę, żeby cały czas y, nad nią panować. No ale słuchajcie, yy, idąc dalej, tak samo można nawracać, tak? Słuchajcie, tak samo możemy sobie tą łapeczkę tutaj kciukiem, tak, odwracamy sobie, pracujemy dodatkowo na powięzi, znowu do brzuszka i <laughs> na zewnętrzną stronę. Słuchajcie, jeszcze jedno ćwiczenie, tak jak mówię, wrócimy do tego, bo to się nie da wszystkich, jak widzicie, ćwiczeń naraz opowiedzieć. Słuchajcie, skupcie się na precyzji, nie na napinaniu, na jakimś tam skupianiu uwagi na waszej sile, bo to jest kompletnie niepotrzebne, tak jak do tego wracam. Słuchajcie, jeszcze jedno ćwiczenie, no to ładna postawa, ładna sylwetka, brzuszek do środka, tak, tak jak to robimy brzuchy. Jeśli chcielibyście jakieś brzuszki, tak, żebym wam wytłumaczył, cokolwiek wam powiedział od strony, nie wiem, pompki, jak ja wykonuję pompki, żeby gdzieś, gdzieś miało to przełożenie na paski, To, to, to dawajcie mi po prostu znać, wtedy spróbujemy do tego jakoś tam razem jakoś bardziej skupić uwagę, tak bardziej się temu przyjrzeć. Słuchajcie, jeszcze jedno bardzo ważne ćwiczenie to prościutka ręka, ładnie ramionka osadzone, klatka prościutko, tak, słuchajcie, bródka do góry i jedziemy sobie tutaj, tak, powiedzmy mamy mięsień czworogłowy tutaj, e, uda, tak, to w okolice tutaj bioderka sobie tą rączkę e, przywodzimy, tak, do ciała, tak, bardzo, bardzo fajnie. E, znowu kciuk, kciuk schowany, guma idzie jakby zgodnie, tak, zgodnie tutaj z ułożeniem nadgarstka. I możemy się odwrócić, powiedzmy, do ściany, tak, i bokiem dokładnie to samo ćwiczenie. Słuchajcie, bardzo istotne, bardzo ważny element. Tutaj przywiedzenie ręki w pasach, w ogóle w przyrządach, tutaj do gimnastyki, to musi być bardzo, bardzo mocno ten, to przywiedzenie po prostu aktywne, tak? Gdzie nie możemy tego zaniedbać, to jest bardzo, bardzo istotne, bo jednak, jednak cała później ta precyzja, to piękno w górze, to dzięki temu na tym bazuje. Ok, hop, nawet powiedzmy sekundową, dwusekundową pauzą i słuchajcie, on, jak ta ręka, tak, on nam odwodzi tą rękę, słuchajcie, to powolutku, my nie staramy się to zrobić tak, tylko słuchajcie, bardzo powolutku, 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 powolutku i odwodzimy powolutku, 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 hop. Tak, tu nie gubimy napięcia, tak, nie do momentu luźnej gumy, tylko luźnej gumy, nie, yy, tylko słuchajcie, cały czas yy, yy, ta, ta yy, guma napięta, tak, staramy się tak tą rękę przywieźć tutaj do uda, powolnym ruchem odwieźć, tak żeby było cały czas napięcie, tak, sylwetka prosta, nie dajemy sobie podnosić ramienia. Dobra, to tak na szybko, słuchajcie, jeśli chcielibyście, żebym Wam pokazał, jak te ramiona dokładnie tam dogrzać przed, przed tymi gumami, bo i tak to jest jakby dodatkowe dogrzanie przed jeszcze wejściem na pas. Dajcie mi znać, słuchajcie, bo nie chciałbym gadać za dużo, tak, chciałbym, żeby doszły do Was jakieś tam informacje, jeśli chcielibyście bardziej, tak powiedzmy, jeśli chodzi o, o postawę, tak, na gdzieś tam, gdzieś tam naszą anatomię, naszą postawę, to dajcie mi znać. Jeśli bardziej chcecie konkretów, że hop, praktyka, ciach, jak dokładnie łokieć, jak dokładnie to dajcie znać. E, Wtedy ja się jakby na tym skupię. Jest to dla mnie jakby pierwszy taki występ e, tutaj przed, przed kamerką. I tyle. Jeśli, jeśli zajmujecie się jakimiś powietrznymi rzeczami dodatkowo lub gdzieś pracujecie nad swoją mobilnością, nie jesteście w stanie tam jakieś rzeczy wyciągać, robić, czy, czy czujecie, że to nie idzie do przodu, to po prostu słuchajcie, mm, można to zrobić i, i dawajcie mi znać i tyle. Siema.